Siemanko, witam Was w nowym formacie, czyli przegląd wyścigów, highlights z wyścigów, które jeździmy na streamach, bądź też poza nimi, bo tego wyścigu z mojej perspektywy nie widzieliście, bo to streamował Nikodem, czyli drugą rundę Formuły E. Macie teraz przed sobą wyniki z pierwszej rundy z Nowego Jorku, jak widzicie, no rewelacji nie było, zajęliśmy 15 i 14 miejsce bez żadnych punktów na mecie. Także no co, może być tylko lepiej w tej rundzie, tak? Runda druga jest w Hongkongu. Teraz widzicie czasy z kwalifikacji. Kwalifikacje w Formule E podzielone są na cztery grupy, gdzie 6 pierwszych osób z klasyfikacji jedzie w grupie pierwszej, kolejna szóstka w grupie drugiej i tak dalej, i tak dalej. Że my byliśmy na 14 i 15 miejscu, no to jechaliśmy w grupie trzeciej. Myk polega na tym, że każda kolejna grupa ma troszkę więcej przyczepności, czyli przez to, że byliśmy słabi w pierwszej rundzie, no to mamy teraz troszkę lepiej. Tutaj zaczynam właśnie swoje kwalifikacyjne kółko. Mamy tylko jedną próbę, co jest bardzo ważne, a bardzo łatwo tutaj popełnić błąd. T1 to jest chyba najtrudniejszy zakręt na tym torze, bo trzeba się uślizgnąć, tak jak tutaj widzicie. Leciutko bokiem postawić bolid i wtedy ma się dobre wyjście. To było całkiem ok T1, także w tym momencie już wiem, że ok, <laughs> najtrudniejsza część toru jest za mną. Teraz byle jakoś dowieść to do mety, no ale reszta toru wcale nie jest łatwa. Tutaj ten zakręt dosyć prosty, ale mamy bardzo, bardzo ciasną szykanę, którą trzeba przejechać na milimetry. Tragedii nie było, ale lekko dotknąłem tyłem bandy na wyjściu, co na pewno nie pomogło. Na szczęście się nie uszkodziłem, także było ok. Mamy kolejny nawrót, w którym znowu trzeba się uślizgnąć. Wyszło to, powiedzmy, że w miarę dobrze. No i teraz te za wszystkie pozostałe zakręty to jest byle dojechać do mety. Tu już bez heroizmów, byle nie popełnić błędu, nie wpaść w poślizg, nie dotknąć bandy. Tutaj leciutki kontakt, nic nie zmienił. Tu bardzo łatwo wyjechać szeroko, na szczęście wszystko jest pod kontrolą. No i ostatni zakręt, nie da się go przejechać bez odjęcia. Było ok. Ostatecznie zrobiłem 58 400, czyli szczerze mówiąc taki czas, no brałbym raczej w ciemno przed kwalifikacjami, bo tu bardzo łatwo popełnić błąd i zrobić 58 700 na przykład.
Aha, bo ja mam
Ja też miałem właśnie.
Dało mi to P8 w danym momencie po trzeciej grupie, także jeszcze mamy sześciu kolejnych kierowców, którzy będą robić swoje kółka.
P5.
Ostatecznie skończyłem kwalifikację, jak widzicie, na P11.
Nie no, Erhan jest po prostu bogiem.
No i wiecie co, rewelacji nie ma, ale mogło być gorzej.
Jakby no też.
Teraz przenosimy się na start i bardzo ciężkie T1, czyli ten nawrót. No i wyobraźcie sobie, co się dzieje, jak 24 kierowców wjeżdża do tego nawrotu side by side. No nie jest to najprostsza sprawa. Także mamy światła. No i spoiler, start nie był najlepszy. Zaspałem kompletnie na tych światłach. Nie wiem, po prostu nie widziałem do końca tych świateł przez halo i no co, popsułem. Do tego wybrałem wewnętrzną linię. No i jak widzicie, nie był to najlepszy wybór. Obity z przodu, z tyłu, każdy w siebie wjechał, przez co straciłem kolejne miejsce. No, nie jestem szczęśliwy z tego powodu, jak widać, bo Peter wyprzedził mnie po zewnętrznej, po prostu była to lepsza linia. Mniej się tam wszystko zacieśniło, mniejszy korek się zrobił. Tutaj próbuję coś jeszcze zyskać, bo ludzie od razu robią lift and coast, żeby oszczędzać energię.
No ale nie dało rady, tutaj już odpuściłem, no bo przez tą szykanę jechać side by side to na pewno nie jest najlepszy pomysł, skończyłoby się to tragicznie. Znowu do tego nawrotu próbuję wewnętrzną linię i znowu po raz kolejny, patrzcie, Petar po zewnętrznej. To jest nauczka na przyszłość, na następne wyścigi, na pierwszym okrążeniu. Każdy się przytula do tej wewnętrznej i patrzcie, Petar po zewnętrznej kolejne miejsce zyskał. Także w tym momencie jestem P13. Muszę zyskać co najmniej 3 pozycje, żeby być w punktach. Sprawa jest prosta i strategia jest jedna. Zaczynam oszczędzać energię. Nie atakuję. Widzicie, przenosimy się na 10. kółko. Ja dalej jestem na P13. Każdy sobie jedzie jeden za drugim. Ja zużywam 3,6, 3,8% na okrążenie energii. Jest 15 kółek do mety, bo będzie 25 okrążeń w wyścigu. A ja mam energii na 16 okrążeń, czyli mogę zużywać jakieś 4, 2, 4, 3% na kółko, jeśli bym chciał, ale cały czas konsekwentnie to energię oszczędzam. Teraz widzicie, Biancolilla z przodu zaczął atakować Von der Heide, który jechał przed nim. I sprawa polega na tym, że Biancolilla teraz używa attack mode'a. Attack mode'ów możemy użyć dwa i każdy z nich jest przez 2 minuty. Także jest to jakaś sekunda na okrążeniu zysku, bo mamy 35 kW więcej energii. Widzicie, teraz Biancolilla zamiast zyskiwać tę sekundę na kółku, to on pewnie sekundę na kółku traci przez tą walkę. To jest po prostu woda na młyn dla mnie. Ja teraz w dalszym ciągu oszczędzam sobie energię, nie ma sensu ich dogonić i tracić czas za nimi, jak oni walczą. Lepiej sobie zużywać to 3,8, 3,7% na okrążenie tej energii spokojnie. Będziemy mieli potem lepsze tempo w końcówce wyścigu. Niech oni sobie te attack mody zużywają, nie ma żadnego problemu, to jest dla mnie jak najlepsze, ja sobie oszczędzam, żadnego attack modu jeszcze nie zużyłem, widzicie, że znowu jest walka, znowu tracę czas. Zużyłem chyba, jak dobrze widzę, 3,7 na poprzednim okrążeniu i w ogóle czasu nie straciłem do gościa, który ma attack mode aktywowanego. No i ostatecznie oczywiście Biancolilla wyprzedził Von der Heide, no ciężko, żeby nie, jak ma się tyle więcej mocy, ale najważniejsze jest to, że on w tym momencie jest półtorej czy chyba 2 sekundy przede mną, zamiast na przykład 4. Także jest jak najbardziej w zasięgu i dzięki temu, że mam jeden attack mode więcej od niego i prawdopodobnie w tym momencie też więcej energii, no to jest duża szansa, że uda mi się go wyprzedzić. No i przenosimy się na okrążenie 15, jest 10 okrążeń do mety. No i chyba pora zacząć cisnąć. Zostało 10 kółek, tak jak mówię, także no w dwa okrążenia nie wyprzedzę przecież pół stawki, tak? Trzeba sobie troszkę czasu dać, także pora aktywować pierwszego attack mode'a. No i teraz najważniejsze, żeby tych kierowców z przodu wyprzedzić najszybciej, najszybciej jak się da. Pierwszą połowę wyścigu raczej <laughs> w dużej części pominąłem, no bo ciężko pokazywać, jak po prostu robię lift and coast i jadę sobie za ludźmi, oszczędzając energię, ale ostrzegam, że w drugiej raczej sporo tego materiału będzie, bo to jest ten moment właśnie, kiedy zaczynam cisnąć. Tak naprawdę punkt do wyprzedzania jest jeden, czyli ta prosta tutaj.
Kluczowe, żeby wyprzedzić Von der Heide, żeby nie stracić za nim czasu. Raczej nie mam tutaj szans na obronę, no bo mam na tyle dużą, dużą przewagę mocy, że minąłem go jeszcze przed dohamowaniem, także bardzo łatwe wyprzedzenie. No i co? Teraz cel numer 2, zbliżyć się do Biancolilli przez drugi i trzeci sektor, żeby ten sam manewr powtórzyć na nim na następnej długiej prostej, na następnym okrążeniu. No i zobaczcie, przez to, że on właśnie tej przewagi ze swoim attack modem nie wyrobił, to jestem już tuż za nim. Jeszcze kolejna cała minuta attack modu mi została, także dużo czasu, powolutku się zbliżam, dalej robię sobie lift and coast, żeby nie przesadzić z tym zużyciem, żeby mieć zapas energii na atakowanie kolejnych kierowców, jak już z Biancolillą się uporam. Wiem, że tutaj na prostej start meta sporo też nadrobię. Może troszkę mniejszy lift and coast zrobię teraz do T1, żeby się zbliżyć. Na szczęście też Biancolilla lekki błąd tutaj popełnił, także no po prostu jest sytuacja idealna. On teraz nie ma tak naprawdę żadnej obrony. Może sobie zjeżdżać do wewnętrznej, nie ma problemu, minę go z lewej tuż przed dohamowaniem, także jeszcze opóźniłem, bo to jest taki kierowca, który, zobaczcie, wiedziałem, że on też opóźni i będzie bardzo blisko mnie, także wolałem nie ryzykować i nie robić żadnego lift and coast, tylko upewnić się, że czysto zyskam tą pozycję i żadnego czasu na walkę nie stracę. Bo to jest najgorsze, co można zrobić w Formule E tutaj, tracić czas na walkę, bo nie dość, że tracisz czas, to tracisz też energię. Także jest jakby podwójna strata. Widzicie, że Peter aktywował swojego attack mode'a, chyba już drugiego. Także wiem, że w tym momencie on będzie z Nikodemem walczył, który jedzie przed nim. Więc znowu to jest woda na młyn dla mnie. Czekam tylko. Chłopaki, walczcie, walczcie ze sobą jak najbardziej. Ja oszczędzę energię i nie stracę żadnego czasu do was. Będę miał czym atakować pod sam koniec wyścigu. Przejechaliśmy 18 okrążeń, 7 kółek do mety. Widzicie, że 4,6%, 4,59% zużyłem na poprzednim okrążeniu, także dosyć sporo. No ale wiadomo, że miałem aktywowany attack mode, więc to też jest większa moc, czyli większe zużycie energii. Na tym kółku na pewno przeoszczędzę tej energii. No i tak jak mówiłem, chłopaki z przodu zaczęli walczyć. Nikodem się nie chciał zbyt łatwo poddać chyba, więc troszkę tego czasu stracił. Wiem, że Petar no raczej będzie ciężki do dojścia, bo no tych kółek już tylko 6,5 zostało, ale Nikodem w treningach miał dosyć spore zużycie energii, a też cisnął sporo na początku. Oba attack mody już ma zużyte, więc wiedziałem, że go dojdę. Niestety kierowca za mną, Von der Heide, miał aktywowany attack mode, co zmusiło mnie, żeby zużyć swój. Co nie było zbyt idealne. Chciałem najpierw dojść Nikodema, chociaż na tą sekundę, wtedy aktywować attack mode, no i go wtedy wyprzedzić. Ale byłem zmuszony aktywować ten attack mode teraz, żeby Von der Heide mnie nie wyprzedził, albo żebym chociaż nie stracił czasu i energii na walkę z nim.
Także ten attack mode zużyłem, a jestem dosyć daleko za Nikodemem. No zobaczcie, 2 sekundy za nim. Już pół okrążenia z attack modem aktywowanym jechałem, także teraz strategie są dwie. Mogę albo cisnąć na maksa następne dwa okrążenia, dojść Nikodema i go wyprzedzić i zużyć w opór energii, no albo z tym attack modem go powolutku dochodzić, dalej oszczędzać energię i liczyć, że na ostatnich okrążeniach jemu tej energii po prostu zabraknie, a ja dalej będę miał mały zapas. Tak naprawdę, no, zrobiłem ani to, ani to. Tak troszkę oszczędzałem, troszkę go dochodziłem, tak nie wiadomo jak i teraz właśnie <laughs> oglądając to z perspektywy czasu, no nie był to najlepszy pomysł. Powinienem przycisnąć, wyprzedzić go i po prostu trzymać go za sobą, a ja tak widzicie, powoli go dochodzę. Tylne opony bardzo siadają za attack modem, bo jest dużo, dużo mocy, no i te uślizgi są dosyć mocne, te opony się po prostu przegrzewają za bardzo, więc nie jest to prosta sprawa, tak samo hamulce się przegrzewają. Tu powinienem nie robić żadnego lift and coast. Słyszycie?
That was a 100.75.
Bardzo duży lift and coast. Powinienem przycisnąć, dojść Nikodema i na tej prostej następnej go wyprzedzić. Nie jestem wcale tak daleko, także o jakimś tam ataku myślałem, ale no zobaczycie zaraz, że Nikodem zaczął się bronić. No nie było za bardzo tego, jak zrobić, po zewnętrznej już się nie da wyprzedzić, także odpuściłem. No i co? Teraz liczyłem, że Nikodem po prostu będzie miał na tyle mało energii, że uda mi się go wyprzedzić tak czy inaczej. Jak się okazało, potem miał około 1,5% mniej w tym momencie niż ja, no to 1,5%, pomyślcie, to jest prawie pół okrążenia, 1/3 okrążenia, także to jest niemała różnica. No ale na tym torze nie wyprzedza się najłatwiej, także nawet te 1,5%, zobaczcie, Nikodem się tutaj powolutku toczy, powiedział mi potem, że jechał na mniejszej mocy nawet przez ten drugi, trzeci sektor, no bo co, przecież i tak tutaj go nie mogłem wyprzedzić, więc on sobie tutaj oszczędzał tę energię, ja swoją zużywałem, ta różnica się wyrównywała. Problem polega też na tym, czego jeszcze teraz nie widać, ale z tyłu jadą Mercedesy z aktywowanymi attack modami. Jarno Opmeer, czyli mistrz F1 eSport swoją drogą, i Bono House, więc oni z tyłu cisną, więc ja Nikodema muszę wyprzedzić teraz, najlepiej na tej prostej, ale no niestety słabe wyjście, Nikodem mi odjeżdża.
That was a 101.53.
Muszę go wyprzedzić teraz, bo inaczej dojdą mi Mercedesy i to one mnie wyprzedzą prawdopodobnie, także próbuję, ale no jestem za daleko, nie mam też na tyle energii, żeby cisnąć nie wiadomo jak, tak? Mam więcej niż Nikodem, no ale nie jakieś zapasy nie z tej ziemi. Także no też nie mogę jakoś szaleć. Ja jeszcze w tym momencie sobie w danej chwili nie zdawałem sprawy z tego, że te Mercedesy za mną cisną, widzicie, dalej Von der Heide za mną jedzie. No i przenosimy się okrążenie dalej. Widzicie, że Jarno jest już tuż za mną i ma aktywowany attack mode w tym momencie. Jest na tyle blisko do T1, że wiedziałem, że na następnej prostej wyprzedzi mnie tak czy inaczej.
That was a
Liczyłem, że nie będzie mi się tutaj wpychał, bo nie ma to większego sensu, skoro i tak mnie wyprzedzi. No ale pewnie chciał też już atakować Nikodema od razu, także no zostawiłem mu miejsce.
Kurwa!
No nie jestem szczęśliwy z tego powodu oczywiście, bo w tym momencie ucieka mi szansa na ten jeden, jedyny punkcik, o który cały czas walczyłem. No ale co, teraz po prostu liczę na to, że Nikodem z Jarno zaczną walczyć i jakoś uda mi się tutaj pozycję zyskać, może obu im zabraknie energii. Wiedziałem, że Nikodem ma jej bardzo mało, no a Jarno skoro teraz ciśnie, to też jej bardzo dużo musi zużywać. Widzicie, walka jest bardzo agresywna. Staram się cały czas tutaj znaleźć miejsce, w razie jakby może gdzieś ich bokiem postawiło, może jakaś luka się dla mnie znajdzie, zawsze tutaj staram się wykorzystać jakąś okazję. No ja też zobaczyłem, że Jarno jest bardzo blisko, ma problemy na wyjściu, także tutaj próbowałem mu się wcisnąć po wewnętrznej. No dosyć agresywny manewr, na szczęście dla nikogo źle się to nie skończyło, no wcale się nie dziwię, że Jarno mi tu miejsca nie zostawił, bo no nie zasługiwałem tam szczerze mówiąc na miejsce. Przynajmniej troszkę go postraszyłem i był dalej od Nikodema, co pomogło mu tą pozycję zachować na daną chwilę. No i tutaj na prostej zaczęliśmy ostatnie okrążenie. Najlepszy punkt do wyprzedzania jest właśnie tuż przed nami, także no jeśli tutaj pozycje mają się zmienić, to pewnie w tym momencie Jarno jest bardzo blisko za Nikodemem. Cały czas liczę, że coś się stanie, ale widzicie, że z tyłu Bono House zaczął mnie też atakować. Bardzo agresywnie mi tutaj wszedł na wewnętrzną, no i niestety na wyjściu nie zostawił mi miejsca. Jest to ostatnie okrążenie, także oczywiście no walka bardzo agresywna, ale też walka no o P12, walka o nic, więc troszkę mnie to zdenerwowało, szczerze mówiąc, bo on dostał za to 5 sekund kary za ten manewr. No i mogę też zaspoilerować, że Jarno również dostał 5 sekund kary za wyprzedzanie kogoś innego w poprzedniej części wyścigu, także ostatecznie udało mi się skoczyć na P11 w oficjalnych wynikach i widzicie tutaj Nikodem do mety się bardzo, bardzo musiał bronić. Jechał na dosłownie samych oparach energii, także no lekko nie miał wjeżdżając na metę, oba Mercedesy były tuż, tuż za nim, ale udało mu się wjechać na tym 10. miejscu, co oczywiście i tak by było jego pozycją po karach dla Mercedesów, także ostatecznie Nikodem 10, ja 11, Nikodem ten punkcik
Brawo.
O, sorry, jechałem, wiesz jak, nie?
zdobył.
O, wiem, wiem. Chciałem zużyć atak moda wcześniej, żeby ktoś mnie nie wyprzedził i przez to nie miałem na ciebie już, nie?
O.
Także widzicie, Nikodem mi tutaj mówił, że przepraszam, że się tak bronił, no ale to jest oczywiście zrozumiałe, no walczymy w końcu o ten punkcik, tak, a P11 już nie ma nic. Także no niestety, ja jestem bez niczego w tym wyścigu, najbardziej pechowa pozycja, ostatnia, pierwsza niepunktowana, tuż za punktowaną dziesiątką. No niestety tak bywa. Miejmy nadzieję, że w następnej rundzie będzie lepiej i oboje dowieziemy punkty, trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że ten format wam się podobał, dajcie znać w komentarzach, czy na plus, czy na minus, czy robić tak dalej. Słyszymy się następnym razem. Siemanko, trzymajcie się.